Jest drugi świeży w tym roku. Wyłamany nadoczniak. To dziesiątak byłby dwunastak. Tak na oko z pół kilo cięższy od tego wczorajszego. Nie spodziewałem się, że tutaj się teraz coś trafi. Właściwie już jechałem do domu. Myślę, zajazd taki fajny. Stanę autem na chwilę. Zobaczę. To jest taki, można powiedzieć, że to młotnik trochę już większy, ale i sobie leżą. Tutaj widać odchodów dużo. Tam ulica jest jakieś pół kilometra, może mniej. Słychać, jak auta jeżdżą. Czyli mamy drugą sztukę w tym sezonie. Fajny, ciemny. Porozglądam się, może coś do pary się trafi. Pozdrawiam. Życzę udanego sezonu, ładnych rzutów.